Halo, siema, witam w pierwszym filmiku z nowej gry Layers of Fear. Dopiero co pobrałem tą grę, więc jeszcze nawet nie uruchamiałem, tylko ustawiłem głośność i tak dalej, żeby mniej więcej wszystko było ok, ale jak będę ja gadał za cicho albo muzyka będzie za głośno, napiszcie w komentarzu. I jak kamera też jest nie tak, też napiszcie, ale powinno być wszystko spoko. I zaczynamy nową grę. Zobaczymy, czy to będzie taki sam mocny horror jak, os os jak ostatni Outlast.
I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it.
Dobra. Wstęp już był. Na pewno będę jakimś malarzem. Ja trochę dziwnie bez kamery. Ale bym chyba trochę zwiększył czułość myszki. Dobra. Powinno być spoko. Ja już się tak przyzwyczaiłem, że prawym przyciskiem mam kamerę. Mm, co to jest? Dobra. Jak będą jakieś dźwięki w tle, to sorry. Okej, jesteśmy w jakimś domu, to chyba jest mój dom. W sumie tu nic nie ma. Jakby pierwsza część była spoko, to chyba bym mógł kupić w sumie drugą. Zobaczymy wtedy, napiszecie w komentarzu, która lepsza. Okej, fajnie. O, mamy przetłumaczone. Fajne notatki. Nie chce mi się tego czytać. Tu chyba wszystko można otwierać. Nic. O, nic. Jaka niespodzianka. Pusto. O, super.
Czekaj, ja chyba blokuję to w ogóle. Dobra. Wszystkie szuflady są puste. Czekajcie, jeszcze tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Okej. Wszystko się nagrywa. To lecimy dalej. Jak na razie to nie wygląda mi na horror, ale... Outlast na początku, jak byliśmy w helikopterze, też nie wyglądał na horror, co nie? Jakieś rysunki są? To w sumie nie wiem, co to. Dobra, ale ja jeszcze w kuchni nie byłem i tutaj jest jeszcze jakiś pokój. Światło zapalimy. No. Przynajmniej można marnować tyle wody, ile się chce w tej grze. Jak to działa? Wszystko w sumie przeszukałem, w tych szafkach nic nie ma. Co to jest? Proteza. To nieźle. Zgasimy światło, zostawimy drzwi otwarte na wszelki wypadek. Dobra, trzeba wejść do kuchni w końcu. E, tutaj się coś rozlało. Mm. Serio, zamknąłem te drzwi? Dobra, włazimy no chyba na górę, co? Co? To ja chyba tu nie jestem sam. Eee, szczerze, nic nie widzę. Nie wiem, czy tu się opłaca wcho... To fuck. Mam szczury w piwnicy?
Ja w ogóle mogę mieć tu jakąś latarkę czy coś, bo tutaj aktualnie to chyba nikt nic nie widzi. I zamknięte. Dobra, idziemy chyba na piętro, bo w piwnicy nic nie znajdę raczej. Dobra, to idziemy na górę. Aha, fajnie, tego się nie chyba nie da przetłumaczyć. Co to odłożę? W sumie można coś zagrać. No tak. <laughs> Jak się zaczynasz bawić w takich grach, to potem się coś musi stać. Mm. Dobra, mam nie budzić, <laughs> spoko. Co to za muzyka jest? To się da jakoś wyłączyć? O, nikogo nie ma. Ale na razie z tego, co widać na kartkach, to chyba nie jestem tu sam. Dobra, ja jeszcze sprawdzę tylko, czy kamera jest dobrze ustawiona. Żeby mi było widać. O fuck, e, to nie ja. Ja tu nic nie zrobiłem, nie? Tak to kurde jest, jak wciskasz wszystko na siłę do szafa, potem otwierasz i takie jeb. Dobra, zamykam, to nie ja, elo. E, komuś się ketchup wylał? E, nie. Czekaj, to chyba krew. No nie, oczywiście nie otworzymy tych drzwi. Ale w sumie te drzwi się otworzyły, to można tu pójść. Mm, piękny obraz. Jak ja to narysow- narysowałem, to mam nieźle zryty mózg. Mamy jakiś klucz. Mhm. Wow. <laughs> Takie książki to chyba każdy, jak był mały, czytał, nie?
Nie no, wszędzie muszą być te butelki. W ogóle najgorsze jest to, że nie wiem, co mnie tu w ogóle czeka. No dobra. Z tym nic nie zrobię. Mam jakiś klucz, to teraz... To może być klucz do... No, to pewnie będzie klucz do tego pokoju. Da się jakoś to włączyć? Ekwipunek w ogóle pod jakimś przyciskiem? Tutaj jeszcze jest przejście. O, pokój dziecka, super. Miejsce, gdzie zawsze coś musi wyskoczyć. Wow. A w ogóle po co są takie rzeczy? Tutaj można je tylko obejrzeć i tyle, nic więcej. Nie no, <laughs> naprawdę pierwszy odcinek będzie taki nudny. Nikt go nie obejrzy, jak tu nic nie wyskoczy. Jakaś zabawka. Dobra. Ja stąd spadam, tutaj w ogóle nic nie było. Ciekawe do czego, do jakiego... Do jakiego pomieszczenia ten klucz będzie. Ale piękny obrazek, kurde, chyba sam namalowałem. O nie, zapomniałem wodę zakręcić. To nieźle, wszystko wylałem. A co tam? Nie, dobra. To jest chyba klucz do tego pokoju. No. Okej, to chyba zaczyna się dziać. Tu chyba się zaczyna zabawa. Ta, to chyba moje.
A, to dlatego tutaj dużo kartek. Ja z kimś gadam przez kartki. Wow. <laughs> Jakie zapasy, kurde. A to co? A, no tak. Dobra, odsłaniamy. I co teraz? Mam dokończyć obraz chyba. Czekaj, ja to otworzę, może do końca, może tutaj... Nie. Tam nic nie ma, to jest zamknięte. To co ja tu jeszcze muszę robić? Ja to się schylić w ogóle nie mogę na to. Co ja mam z tym zrobić? What? Ej, tu nie było czegoś takiego. <laughs> Fuck. The fuck? E, shit. No dobra, teraz to zaczynamy. Tylko nie mam żadnej latarki. Mm. Chce ktoś to czytać?
W sumie. Otworzę drzwi i będzie co innego. O, nie mogę otworzyć. To chyba tutaj muszę coś zrobić. Odpalmy św- świecę i... A, numery. cztery, osiem, pięć. cztery, osiem i pięć.
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me?
Mogę już wyjść? A, super. Tu się drzwi zrobiły. Tu nic nie ma. Czemu jak do tego podszedłem, to się przestało kołysać? To pokręćmy globusem. No więcej tych szuflad się tutaj nie dało dołożyć? Ja cały filmik tylko chodzę i coś otwieram. Coś chyba z tym globusem trzeba tu zrobić. A może tutaj coś jest napisane na nim gdzieś? Co to jest? Shit! O, dobra. Gdzie ja kurde spadłem? No super, jestem w piwnicy. Mysi kurz. No to jesteśmy w piwnicy.
Shit, co to jest? O fuck. To chyba zaczynamy zabawę. Ale jak na razie tylko jedna rzecz mnie przestraszyła. Lekko. No, to jesteśmy z powrotem w domu. Albo nie. Co to ma być? Co mam teraz do tego podejść? Mm, to fajnie. Więcej obrazów. Malowane kłamstwa. To było głupie. What the fuck? No, super. Teraz już nie otworzę niczego. To chyba nawet dobrze. Co to jest? Ja stąd chyba wyjdę. No super. Ciągle jestem w innym miejscu. I ciągle dostaję osiągnięcia na Steamie. No, wiedziałem, że nie jestem tu sam.
Hello. It's about time for us to talk, don't you think? I mean, I've seen you in my house so many times, and yet I could never find the courage to face you directly. Not until now.
Okej, fajnie. No, może otworzę? Nie, nie mogę. To chyba nawet dobrze. Dobra, tego też nie otworzę. O fuck. Kuchnia. Co ja tu mam zrobić? Co? What the fuck? Z obrazu wylatują owoce? O fuck! Tędy nie wyjdę, to chyba muszę iść tutaj. What? Co jest?
First, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady.
Eee. I co teraz? O fuck, znowu jestem przy obrazie.
Tu chyba za każdym razem jak gdzieś pójdę, to będzie się coś malowało, tak mi się wydaje. Tu chyba jest jakieś bezpieczne miejsce, czy coś takiego. No dobra, to chyba to by było na tyle w tym filmiku. Tak myślę, że za każdym razem, jak będę przychodził do tego obrazu, będziemy kończyć. To ja zatrzymam. Jakby jakieś dźwięki były w tle, to napiszcie w komentarzu. To ja wtedy spróbuję to jakoś usunąć. I kolejny filmik będzie jutro albo pojutrze. Zobaczymy jeszcze. Jak się podoba ta gra, to napiszcie w komentarzu. Zostawcie lajka, dajcie suba. I kolejny filmik będzie niedługo. Ta gra na razie nie wydaje się jakaś straszna, ale to jeszcze zobaczymy później. No, to się ma.